Ireneusz z Lyonu to taka mała psota z Ireneusza z Lyonu, <laughs> kurczę, ale jaja. Pisząc swoje teksty w starożytności, dopierniczał się już wtedy do środowisk antykatolickich. A konkretnie do samowolnych chrześcijan, ponieważ twierdzi, że nie wolno brać udziału w nieautoryzowanych przez Kościół spotkaniach religijnych, a po drugie twierdzi, że Piotr i Paweł byli w Rzymie. To znaczy, jeżeli chodzi o ścisłość, to napisał, że założyli i organizowali wspólnoty w Rzymie, no ale trudno to robić, nie będąc na miejscu. A niektórzy antykatolicy strasznie mają ból tyłka o to i twierdzą, że go tam nigdy nie było. Nie wiadomo po co, no ale tak twierdzą, nie? Notabene zauważcie, że nazywani są tutaj Piotr i Paweł najbardziej glorios, chwalebnymi apostołami. Tymczasem niektóre osoby w środowiskach antykatolickich próbują Piotra zredukować do roli zwykłego apostoła. Wiadomo dlaczego. Jest też zdanie, że wszystkie kościoły lokalne powinny się zgadzać z tym rzymskim. Pierwsi chrześcijanie nie byli samowolnymi chrześcijanami, nie interpretowali pisma, jak im się podobało po swojemu. Więcej źródeł historycznych w filmie z miniaturki na ekranie, link w opisie, wydaje mi się, że chyba zapraszam. Ziomek urodził się w pierwszej połowie II wieku. To były ciekawe czasy. Nazwa Kościół katolicki gdzieś tam się już w piśmiennictwie zaczęła pojawiać od jakiegoś czasu. Pikanterii całej sytuacji dodaje fakt, że nazwa ta po raz pierwszy pojawia się w liście Ignacego Antiocheńskiego do wspólnoty w Smyrnie ze 107 roku, z której to Smyrny pochodzi właśnie Ireneusz z Lyonu. Czy jak to się tam kurde czyta? Wybaczcie dygresję, wracając do tematu. Ciekawe czasy. Pojawia się gdzieś tam już od jakiegoś czasu w piśmiennictwie nazwa Kościół katolicki. Apostołów już nie było. Lokalne wspólnoty były zarządzane przez pierwsze, drugie, może już trzecie nawet pokolenie lokalnych prezbiterów lub episkopów. No można powiedzieć, że Ireneusz jest niezwykle ciekawym świadkiem historii, który może nam opowiedzieć coś o mentalności drugowiecznego kościoła, przynajmniej lokalnego.